And I think to myself, what a wonderful world.
Hejka, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony LilianneSolis, a na waszych ekranach gra Honkai Star Rail i kontynuujemy tłumaczenie fabuły z aktualizacji 2.3. Lecimy z ostatnią częścią tego tłumaczenia i prawdopodobnie w następnym odcinku zobaczymy się już w Xianzhou Luofu, fabule głównej. Ale w tym odcinku musimy znaleźć bombę, która jest na Radiant Feldspar, ukryta w jednej z 999 lalek ukrytej przez Sparkle. No i bez zbędnego przedłużenia lecimy już z mapą szukać lalek i zobaczyć, co one nam tu powiedzą. Nareszcie przybyłeś, o wielki siwowłosy. Jestem tu policjantem, a teraz pozuję na bombę. To bomby są teraz grywalnymi postaciami? Nie podoba ci się? W porządku. Teraz jestem bombowy demon. Zadowolony? Jeśli nie, będziesz musiał sobie jakoś z tym poradzić. W porządku, teraz gdy już mnie poznalazłeś, moja kolej na wykonanie misji. Następnie odliczę do 5, a potem eksploduję. Ja w ogóle śmieszy mnie, bo ta laleczka tak się fajnie kiwa. Ja myślałam, że one będą tylko siedzieć, a one się tak fajnie kiwają. 5, 4, 1. A gdzie trójka i dwójka? Czy przegapiłem jakieś liczby? O, tak. Nieważne. Nigdy wcześniej nie nauczyłam się liczyć. Mam na myśli, że jako Bomb Demon nigdy nie uczyłam się liczyć. Nie jestem nawet prawdziwą bombą. Czy to było zaskakujące? Szokujące? Przerażające? Nie? Naprawdę? Dobrze, to wielka szkoda. Naprawdę powinieneś nauczyć się, jak zdobyć dziewczynę. Zdobyć dziewczynę? Czy ty mi dokuczasz? Ona, tak, ona nam dokucza. Ta lalka w końcu milknie. Otwierasz ją, a raczej rozrywasz, choć to brzmi okrutnie. I odkrywasz jej prawdziwą naturę. Zwykła zabawka wyposażona w głośnik zdalny. No dobra. O! A kto do mnie napisze? Jest postęp w sprawie bomby. Mam dobre i złe wieści. Które chciałbyś najpierw? Ty, a co ty też tutaj jesteś na tym czacie? Co ty robisz na tym czacie grupowym? Mówiąc prościej, znalazłam 131 bomb, które nie są prawdziwymi bombami. No, ta Masked Fool naprawdę wiedzą, jak zrobić numer. Nie martw się. Proces eliminacji jest również taktyką rozwiązywania problemów. Ewakuacja rodziny jest tutaj w toku. Bloodhounds są na tropie śledczym. Tak, trzymajcie się wszyscy. Więc zrobiliśmy jakieś postępy.
At least I made some progress.
Trzeba to kontynuować.
Gotta keep working at it.
A czy ja muszę gadać ze wszystkimi lalkami? Bo jak patrzyłam na dialogi, to one nie mówią nic ciekawego w sumie. Tylko każą nam się bić i to jest dość nudne. Jest.
O, tu siedzi Lala. No, słońce, te lalki nie mówią nic absolutnie ciekawego, tylko się z nimi kłócimy i bijemy, oni nam jakichś wrogów dają, więc wydaje mi się, że po prostu zobaczymy się w bardziej kluczowych momentach, ewentualnie jak coś by się stało. A jak nie, no to po tej części misji. O, na przykład teraz pogadaliśmy z tą lalką i dostaniemy kolejne SMS-y. Ja papiernicze, poddaję się. Co się stało, srebrny kowboju? Znalazłem 217 gadających lalek. Ha, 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 ha. Nie, ej, czemu Budkill też się śmieje z tego, co wysłał? Myślałam, że one się z niego zaśmiały. Nie, nie mogę. A to by było po tym, jak otrzymałeś pomoc od Hounds i tego faceta z gipsową głową. Kto wie, kiedy byśmy je wszystkie znaleźli, gdybyśmy sami ich nie szukali. Co za wstyd. Znając nawyki Masked Fool, obawiam się, że będziemy musieli wciąż filtrować złe odpowiedzi. Nie martw się. Piękno nas poprowadzi. Dobra, następna lalka jest gdzieś... Gdzieś tu? Nie, no pewnie będzie piętro wyżej. O, bo tu nie ma... No nie, no ona będzie pewnie tu gdzieś. O, właśnie. Tam jest takie fajne miejsce, że ja posadziłabym tu lalkę. Ale jej tu nie ma. O, jest, nieważne. Moi przyjaciele, przynoszę smutne wieści. Opowiedz nam o tym. Ta próba piękna jest szczególnie niebezpieczna. Znalazłem 145 uroczych lalek, ale myślałem, że to bomby tego głupca. To naprawdę nie jest próba Lation albo czegoś takiego? Bez względu na wszystko proszę, abyście byli cierpliwi wszyscy. Mam przeczucie, że jeśli nasza cnotliwa cierpliwość będzie w stanie przekonać Indrile do szczerego przekonania, nawet najtrudniejsze problemy zostaną rozwiązane. Argenti ma rację. Wszyscy nie traćcie czujności. Ja nie wiem, jak ona rozumie, co on mówi. Dobra, czwarta lalka jest gdzieś z przodu, ale czy to jest przejście? Nie, czyli znowu idziemy tak. Ale to fajnie, bo to nas tak prowadzi, wiecie, nie że one są jakoś tak głupio rozsypane, tylko idziemy w sumie w linii prostej, tak że łatwo się ich szuka. A nie, że tam idź górę, na dół, w lewo, w prawo, 3 razy kopnij kamień i te jakieś głupoty. Dobra, następna lalka jest tu, faktycznie. Specjalny zespół dochodzeniowy IPC kończy tutaj pracę. Znaleźliśmy w sumie 329 lalek, ale żadnej bomby. Pomyślałam, że podzielę się z wami tą aktualizacją. Nawet wy nic nie możecie z tym zrobić? O kurczaki, to będzie zabójcze. Nie poddawajmy się. Jesteśmy tak blisko 999. Ekspres astralny również jest prawie gotowy. Dobra robota wszyscy. Teraz przejmę ekipę ewakuacyjną. Powodzenia wszystkim.
Dobra, została nam ostatnia lalka i ona jest gdzie? Tam chyba na czubku, tak, na Titaniku jest. No dobra. No to jak jest na... Boże, trauma. Jak jest na Titaniku, to idziemy na Titanica. Tutaj. Lalka? Lalka? Lalka! A dobra, nie, nie pomyliłam ją z ptakiem, już bez przesady. Hej, a powiedzcie mi, gdzie jest Lala. Mogę tu wejść? O kurde, mogę tu wejść aż tak wysoko. Ej, no gdzie jest ta ostatnia? Mogę to pyknąć? Nie. A może tu? O, czekajcie. Jest szansa na sukces. Albo i nie. O, jest! Uuu, ale fajnie, w sterowni. Dobre wieści. Znaleźliśmy tutaj pozostałe 172 lalki, ale to też są tylko lalki. Co się dzieje? Ta dziewczyna robi nam psikusa? Znowu dziwna osoba o niku skąd oglądać fajerwerki dołączyła do czatu. Dawno się nie widzieliśmy. Jezu, moja ulubiona emotka. Panna Sparkle jest zachwycona, że wszyscy zajmują się właśnie ją. I tak, kazała mi przekazać wiadomości. Wiedziałem. Wiedziałem, że sprawa nie będzie taka prosta. Wyhodowałeś trochę komórek mózgowych, siwowłosy. Miss Sparkle jest zadowolona. Dobra, dość żartów. Miss Sparkle mówi, że ta wiadomość jest super ważna, więc posłuchajcie. Na Radiant Feldspar znajduje się w rzeczywistości 1000 lalek. Aby wynagrodzić wysiłki wszystkich, Miss Sparkle postanowiła okazać wspaniałomyślność. Poda wszystkim współrzędne ostatniej lalki z bombą. Czas, który przydzieliłam wszystkim, znacząco przekracza 10 minut, ale spróbujmy się pospieszyć, co? Coś ważnego się dzieje, jeśli jesteście ociężali. Panno Robin, jestem pewna, że nie chcesz, aby wszyscy dowiedzieli się, że ochrona rodziny nad Penacony stała się bezużyteczna, prawda? Spieszcie się i ruszajcie, bohaterowie ratujący świat. Tajemnicza osoba pod nickiem Gdzie oglądać fajerwerki opuściła czat. Wszyscy, nie dajcie się zwieść jej okropnemu żartowi. Zbierzemy się na współrzędnych. Kiedy ją złapiemy, na pewno damy jej nauczkę, której długo nie zapomni. <laughs> Marczeka wkurzona.
Not much time left. I hope I make it.
Nie zostało już wiele czasu. Mam nadzieję, że zdążę. Jezu, faktycznie po drugiej stronie to jest? No to nie wiem, czy ja zdążę. O, lalka tu jest! A mogę z nią porozmawiać? Może to jest ta lalka? Ja tu byłam. Tu już był jakiś szeryf. Halo, lala. Aaa! Nie, nie chciałam! <laughs> Nie wierzę. Dobra, czyli tej lalki nie dotykajcie.
It's still early. Where to now?
Nie, ale dałam się wrobić. Ja tak mówię, o laleczka, ale ona pika. No, i przestała pikać. Ale jaka ładna i chcę z nią zdjęcie. Dobra, zdjęcie zrobione, to mogę robić questa dalej. Jezu, gdzie to jest? Jak się stąd wyłazi? Jezu, <laughs> nienawidzę tego sterowca, bo nie umiem się po nim poruszać tak totalnie.
28 minut 46 sekund. 28 minut 45 sekund.
<laughs> You're here!
A, jesteś tu! Ciebie również wezwali Masked Fools?
The Masked Fools?
The Masked Fools, a więc to naprawdę ich sprawka.
So this really was their doing. Since you're here, I'll just keep it short.
Skoro już tu jesteś, powiem krótko.
Just over half an hour ago, I received a message from an unknown sender and rushed here as soon as I could.
Niecałe pół godziny temu dostałam wiadomość od nieznanego nadawcy i pognałam tutaj jak tylko mogłam. 28 minut 52 sekundy, 27 minut 51 sekund.
The Sweet Dream has lost the protection of the Order.
Słodki sen stracił ochronę Order.
If it were to blow up here, the consequences would be unfathomable.
Gdy wybuchł tutaj, konsekwencje byłyby niepojęte.
I've scrutinized it for a long time.
Długo się temu przyglądałam, ale konstrukcja bomby jest niesamowicie wyjątkowa, jakby została zablokowana przez jakąś tajemniczą siłę ścieżki.
Design is incredibly unique, as if it's been blocked by some mysterious path force. Apart from its creator, I fear no one knows how to deactivate it.
Oprócz tego jego twórcy obawiam się, że nikt nie wie, jak to wyłączyć. Jezu, tak opcja mnie absolutnie rozwaliła, ale bierzemy tą. Nie panikuj, nadal jest wiele osób w drodze.
You mean the Watchmaker's guests?
Masz na myśli gości Watchmaker?
That's a pity.
Ech, co za szkoda.
Based on my experience, I don't think any of them can turn the tide on this situation.
Na podstawie moich doświadczeń nie sądzę, by którykolwiek z nich mógł odwrócić bieg tej sytuacji.
The Memo Keeper may be able to teleport the bomb to a deserted location, but I found a note inside the doll.
Memo Keeper może teleportować bombę w opuszczone miejsce, ale znalazłam notatkę w środku tej lalki. To jest jakby nazwa pliku, więc to jest wirus memetyczny EXE. Ostrzeżenie! Do tej wyimaginowanej bomby neutronowej wszczepiono wirus memetyczny. Formy życia memicznego, szczególnie strażnicy Memo Keeper, zwłaszcza Black Swan, powinny trzymać się z daleka. W przeciwnym razie osoby narażone mają 72% szansy na to, że staną się bananem, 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 bananem. PS. Ona mówi poważnie. PS, PS. To prawda? Spróbuj, jeśli tylko się odważysz. Nie wiem, co oni żywią do mnie z urazą, ale ta ścieżka też jest ślepą uliczką.
Path is a dead end, too.
Czy nie ma innej? Czy jest inny sposób?
Actually, there might be another way.
Właściwie może być jakiś sposób.
Do you still remember?
Czy nadal pamiętasz?
The script said that I will experience death 3 times in the land of dreams.
W scenariuszu napisano, że w krainie marzeń doświadczę śmierci 3 razy.
I think this moment heralds the third time.
Myślę, że ten moment zapowiada się jako trzeci. Jaki jest twój plan?
You may already know that I have no way of evoking dreams.
Być może już wiesz, że nie ma sposobu na wywołanie snów.
I employ a Stellaron Hunter's special method in order to enter dreams instead.
Zamiast tego stosuję specjalną metodę Stellaron Hunters, aby wejść do snów. Pozwala mi to wykonywać wyczyny, których typowi Dream Chasers nie potrafią.
This allows me to perform feats that typical dream chasers can't. As long as I can bear the pain of the Memoriam pressure, I'll be able to dive into the primal memory zone beyond the dream and extend a lifeline to the Radiant Feldspar.
Dopóki będę w stanie znieść ból wynikający z presji pamięci, będę w stanie zanurzyć się w pierwotnej strefie Memory Zone poza snem i nawiązać łączność z Radiant Feldspar.
I will take this bomb into the depths where there are no living souls around.
Zrobię to. Zabiorę tę bombę do głębiny krainy snów. Tak głęboko, jak to tylko możliwe, gdzie nie ma żywych dusz.
That way, at least no one will get hurt.
W ten sposób przynajmniej nikt nie zostanie ranny. Co z tobą?
Don't worry.
Nie martw się.
I believe that this Firefly armor will be enough to take me to where I need to go before the countdown ends.
Wierzę, że zbroja Firefly wystarczy, żeby dotrzeć tam, gdzie muszę, zanim odliczanie się skończy, a może nawet uda mi się bezpiecznie wrócić.
And maybe even make it back safely. At present, this is our best and most logical course of action.
Obecnie jest to nasz najlepszy i najbardziej logiczny sposób działania. W końcu długa historia zasługuje na szczęśliwe zakończenie.
After all, a long story deserves a happy ending.
O Jezu, jakie to było takie smutne w jej słowach, bo chcę się tam trochę, kurczę, poświęcić jakby.
I have some words to share with you, though they were spoken to me by Miss Acheron.
Mam kilka słów do przekazania, choć wypowiedziała je o mnie Miss Acheron.
She said that the so-called impossible is merely something that is yet to happen.
Powiedziała, że tak zwane niemożliwe jest po prostu czymś, co jeszcze się nie wydarzyło.
At the moment, there are so many things that seem impossible.
W tej chwili jest tak wiele rzeczy, które wydają się niemożliwe.
But are they really never going to happen?
Ale czy naprawdę nigdy się nie zdarzą? Może po prostu jeszcze nie nadszedł moment, aby obalić te niemożliwości.
Maybe these impossibilities hasn't arrived yet. Whether it be a literal ending, suffering akin to death,
Czy to dosłowne zakończenie, cierpienie podobne do śmierci, czy wstrząsający krajobraz śmierci?
or a harrowing deathscape.
Zanim dotrze do wyznaczonego celu, wszystkie są takie same, ale nadal można dokonać niezliczonych wyborów.
Before the appointed destination arrives, they are all the same. Yet I can still make myriad choices.
Wierzę również,
That when that moment arrives for us to make a choice, the answer to our end already be within our hearts.
że gdy nadejdzie moment, w którym będziemy musieli dokonać wyboru, odpowiedź na pytanie, co nas czeka, będzie już w naszych sercach.
It is not destiny that shapes us, but we who shape destiny.
To wcale nie przeznaczenie kształtuje nas, ale my kształtujemy przeznaczenie.
The Astral Express and the Stellaron Hunters are like light and shadow.
Ekspres Astralny i Stellaron Hunters są jak światło i cień.
We walk on different paths, intertwined, moving forward and growing together.
Kroczymy różnymi ścieżkami, jesteśmy ze sobą powiązani, wspólnie posuwamy się naprzód i rozwijamy. Być może koniec jest przesądzony, ale nie nastąpi to dzisiaj.
Maybe the end is predestined, but it is not today.
Skoro wszystko idzie zbyt dobrze, przyspieszmy odliczanie. Życie ludzkie jest krótkie, tak jak świecących świetlików.
Human life is short, just like fireflies to a flame. So if you have an answer in your heart, always remember, don't leave with any regrets.
Więc jeśli masz odpowiedź w sercu, pamiętaj, żeby nigdy nie odchodzić z poczuciem żalu.
We have this right, don't we?
Mamy do tego prawo, prawda?
Will paths converge 'neath the sun? A silent descent and melody sung.
Skoro tak bardzo zależy ci na bezpieczeństwie innych ludzi, dlaczego nie przyjrzysz się temu bliżej?
So much about other people's safety. Why don't you go take a You see,
Widzisz, wszystko jest możliwe w tej krainie marzeń.
everything is possible in this land of dreams.
Każdy z nas przyjechał tutaj z własnymi celami i zrealizował je w niewyobrażalny sposób.
Each came here with our own goals and realized them in unimaginable ways.
Niezależnie od tego, czy wynik okazał się słodką iluzją, czy gorzką rzeczywistością.
Regardless if the result was a sweet illusion or a bitter reality,
Była to odpowiedź, za którą tęskniliśmy dniem oraz nocą.
it was an answer we longed for day and night. So, why do people choose to slumber?
Więc dlaczego ludzie wybierają sen? Myślę, że jest tak, jak powiedziałeś, bo na końcu obudzimy się ze swoich snów.
I think it's as you said. Because in the end, we will wake up from our dreams.
When I arrived, I happened to see a child holding it.
Kiedy przybyłam, zobaczyłam dziecko, którego trzymało. Powiedział, że kwiaty przygotowała ciotka Jessie dla Watchmaker i towarzysza broni, za którym tęsknił całe życie.
He said the flowers were prepared by Aunt Jessie for the watchmaker and the war comrade he'd missed his whole life. Mikhail would place two bunches of flowers here year after year.
Mikael co roku kładł tutaj dwa bukiety kwiatów, a po jego odejściu zrobiło się ich trzy.
And after he left, it became three. Your wishes will always be remembered by someone.
Twoje życzenia zawsze będą przez kogoś zapamiętane. Teraz Penacony, jak się spodziewałeś, powita świt po długiej, ciemnej nocy.
Now, Penacony, as you hope, has welcomed the dawn after a long, dark night.
Droga naprzód może nie być usłana różami, ale przynajmniej ludzie są gotowi, by stanąć ku wolności.
Path forward may not be a bed of roses, but at least people are prepared to step forth towards freedom. Tiernan,
Tiernan, możesz już wrócić do domu.
you can go home now. While the Nameless are also preparing for the next stop of their voyage.
Podczas gdy Nameless przygotowują się do kolejnego etapu swojej podróży.
But before leaving, we still have one last thing to do.
Ale zanim odejdziemy, mamy jeszcze jedną rzecz do zrobienia. Przyszliśmy się z tobą pożegnać. To dla mnie zaszczyt.
It is my honor.
Wielokrotnie się żegnałam.
I've said many goodbyes.
Cieszę się jednak, że po raz pierwszy wypowiadam te słowa z uśmiechem.
Yet I am glad that this is the first time I speak these words with a smile. But before leaving, I'm sure you all have plenty to say to the Nameless of the past.
Ale zanim odejdziecie, jestem pewna, że macie wiele do powiedzenia Nameless z przeszłości.
A fitting end to the tale of the departed.
Pasujące zakończenie opowieści o zmarłych. Nie można prosić o lepsze pożegnanie.
One could not ask for a better farewell.
No dalej, wszyscy tutaj są.
Come, they're all here.
I ja pierniczę, powiem wam, nie wiem, co wam powiedzieć. <laughs> Zawsze to mówię na każdym finale i podsumowaniu. Znaczy to jeszcze nie jest podsumowanie, ale zawsze wam to mówię. Cutscenka z Firefly i z tą bombą. W ogóle z tą bombą mam wrażenie, że to było bardzo tak szybko rozwiązane, że MiHoYo trochę gonił czas, że dobra, przychodzi Firefly, bierze bombę, koniec tematu, ucinamy, ona ma się tam poświęcić, być bohatersko, wspaniale, fajerwerk i w ogóle to wszystko. Reszta się nie liczy, że tam Topaz pomagała, Aventurine, Ratio, nie wiem, Robin, ta ewakuacja, to już nie ma nic po prostu wspólnego. Odcinamy, koniec i lecimy się pożegnać. Mam duże wrażenie, że to było tak, wiecie, na czas robione. Co do samej cutscenki, no ładna, kolorowa i tak dalej. Podoba mi się to, że Sparkle w ogóle... Ona wyczarowała ten młotek, to było... A ty wyczarowujesz coś? No dobra, on też to... O, trafiłam w coś. No dobra, oni też coś tam wyczarowywują te swoje jakieś dziwne bronie, więc okej, ale na animacji to wydało mi się takie nierealne. W sensie, no bo jak macie postać i ona tam właśnie wyciąga jakiś kapelusz czy coś, jeszcze kapelusz to okej. Ale jak robią to tak jako normal atak, to spoko, ale że ona wzięła dosłownie, wyczarowała młotek, to było takie, nie wiem, że wyczarowała go tak znikąd i nie mam Sparkle na swoim koncie i jestem ciekawa, czy ona na normal ataku ma też młotek, ale chyba nie. Chyba ten młotek tak wymyślili po prostu na potrzebę tej cutscenki. Ale motyw z młotkiem ogólnie był fajny, taki musketful, taki wiecie, błazen i tak dalej, kupuję to. Ale cała reszta, gdzie Silus spada, Firefly go łapie, oni łapią się za ręce, ona się odmienia i lecą w dół w tych fire... Nie, no nie, no Boże, Disney jakiś to był, albo nawet nie wiem, to nawet Disney nie miał takich rzeczy. Ale to było dla mnie, to było straszne, takie przesłodzone już do granic możliwości, tak jak Jade jest mami od A do Z we wszystkim, depta ludzi, te animacje, ten głos, strata tata. To taka scenka była tak przesłodzona do granic możliwości, że aż potrzebowałam się napić, żeby nie czuć tej słodyczy na ustach. No tak jak wiecie i widzicie, Firefly mam, Firefly lubię, ma bardzo fajne lore i mi się ogólnie spodobała. No ale taka scenka uważam, że była tak przesłodzona, że no nie, no uważam, że była, no może nie, że okropna, ale taka no kurde przesadzona. Tak, uważam, że o właśnie, przesadzona. Że w tej aktualizacji, jak wiecie, jak był ten Dexter, no chyba był Dexter, nie wiem, kto robił atomówki i tam wsypywał różne proszki, żeby zrobić atomówki,
Cukier, słodkości i różne śliczności. Oto składniki, które wybrano do stworzenia idealnych dziewczynek. Tak narodziły się atomówki.
no to właśnie do Firefly ktoś wlał za dużo słodyczy, a do Jade ktoś wlał za dużo mami proszku. I mam wrażenie, że ta aktualizacja była przesadzona i w słodycz, i w stronę mami, że nie wiem, poprzednie aktualizacje były zrównoważone i tak dalej, a tutaj było tak: słodycz, mami, deptanie ludzi, łapmy się za ręce.
Jak na końcówkę, no i najważniejsze to chciałam powiedzieć, że jak na końcówkę Penacony po 4 chapterach, gdzie był, chyba w pierwszym chapterze był Aventurine jako boss. Nie, on nie był w pierwszym. No nieważne, ale był Aventurine jako boss. On tu zrobił całe niebo. Wow, to do góry nogami, to jest Penacony prawdziwe. O, to jest statua Klokiego, ale fajne. No to dobrze, że teraz odkryłam. Chciałam powiedzieć, że Aventurine był jako boss, Sunday zrobił się jako Ion, był ten mem, właśnie jeszcze zapomniałam o memie, mem, który mordował, była taka mroczna arła? Mroczna arła była. No i tam rozwiązywaliśmy sprawę morderstwa i w ogóle było tak mrocznie. Nie wiadomo, kto jest wrogiem, a kto przyjacielem. No i na podsumowanie po kilku miesiącach tego całego napięcia, tych wszystkich zagadek i kłamstw, dostajemy cutscenkę, gdzie Firefly łapie się z Cirrusem i lecą w dół w fajerwerkach i mówią o magii przyjaźni? Matko święta, no litości. Nie dość, że on, no dla mnie, ma straszną animację tego ulta, jakiś kurde Michael Jackson, Billie Jean, It's Not My Lover i tak dalej. No nie, no ta animacja jego ulta jest straszna. Pierwsza, ta Destruction była, no z tym kijem. Ta Preservation była fajna, taka wiecie, ratujemy tam, mordujemy Kokoli i tak dalej, no ale ta z tym zegarkiem, no to jest... Matko, jeszcze on musi tańczyć i jeszcze w tej czapce. Oh, damn, już kiedyś się wypowiadałam na ten temat, ale uważam, że jak na zakończenie aktualizacji, w ogóle zakończenie Penacony, bo to nawet nie jest zakończenie aktualizacji, to bym przełknęła. Że wiecie, kończymy aktualizację i w następnej znowu robimy coś tam, nie wiem, z Sundayem, Jade, coś tam znowu robimy w Penacony. Ale to jest zakończenie Penacony. Na nie wiadomo jak długo. Że powiedzmy Penacony zobaczymy za pół roku i kurde, dostajemy cutscenkę, gdzie oni lecą i trzymają się za ręce. No ja pierniczę. To powinno być coś, co by mnie usatysfakcjonowało, wyrwało z kapci i powiedzieć tak, damn, Penacony to było coś. A nie, że oni lecą i mówią o przyjaźni. No to nie jest absolutnie coś, co ja oczekiwałam. Z drugiej strony, to co dostaliśmy teraz, to dopiero mnie satysfakcjonuje, no że Acheron zaczęła gadać o tym i w ogóle, że wtedy mamy się pożegnać z tymi pozostałymi Nameless, to, nie ukrywam, uderzyło mnie. Nie wiem czemu, chyba ze względu i w ogóle może przez tą jeszcze cutscenkę, nie wiem co, ale uderzyło mnie to, co powiedziała Acheron i że my przyszliśmy się z nią pożegnać i z tymi Nameless i chyba jak oni zaczęli o tym gadać, to dotarło do mnie, że to naprawdę jest koniec i naprawdę wyjeżdżamy z Penacony na kilka następnych miesięcy aktualizacji, cholera nawet wie ile. No i to jakoś mnie tak poruszyło, że miałam szklane oczy, jak czytałam przed chwilą wam te dialogi. Ale nie, kamerę miałam dlatego, żebyście bardziej... Ale nie, kamerę nie było dlatego, żebyście bardziej się wczuli w te słowa. To nie tak, że miałam mokre oczy. Ale no to No to jest rzecz, która faktycznie na koniec naszej przygody w Penacony w jakiś sposób jednak satysfakcjonuje, że mnie to uderzyło, że to jest takie pożegnanie z Acheron i z tym Nameless. Nie trzymanie się za ręce. Ale myślę, że powiedziałam chyba wszystko, co chciałam, albo przynajmniej nie pamiętam już, więc możemy przejść spokojnie do pożegnań z Nameless. Jednakże słońce, na tym momencie będziemy musieli zakończyć ten odcinek, ponieważ wyszedł on diabelnie długi. I ja dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka.
Honestly, when I heard the conductor's request, I was pretty surprised.
Będę wdzięczna za komentarze, lajki oraz subskrypcje i do zobaczenia w następnych. Pa pa!
The Nameless.